Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordy. To się stało! Po wielu dniach przygotowań i oczekiwania w końcu mamy wojnę z gangiem USA, dlatego ubrałem dzisiaj specjalnie tą czapkę, no bo jaka, słuchajcie, inna może być czapka lepsza na wojnę niż właśnie polska siła? Jest oczywiście ze mną Abera, który okazało się, że nas jednak nie zdradził, no i oczywiście Bobuś, który zawsze był. Także słuchajcie, widzicie, humorki dopisują, bo póki co chłopaki są rozklepywani. Oczywiście pierwszy odcinek był u Abery z naszej strony, a po stronie gangu Struesa był u Elvisa. Ale oni zostali rozklepani, my słuchajcie, jesteśmy lepsi, jesteśmy po pierwszej bitwie, ale na pewno słuchajcie, teraz będziemy atakować ich ponownie, tylko musieliśmy się na troszeczkę wycofać, żeby naprawić zbrojkę Abry, żeby sobie odnowić potki i tak dalej, i tak dalej, ale powiem wam tyle. Patrzycie na to arcydzieło, które Abera wykonał i nie macie wątpliwości, jaka jest lepsza drużyna.
To jest choinka zwycięstwa.
Oczywiście, to jest choinka zwycięstwa. Każdy z nas ma, słuchajcie, każdy z nas ma tarcze, każdy z nas ma banery, także my jesteśmy pewni naszej wygranej, także mordy, oglądajcie ten odcinek do końca, bo to jest pierwszy odcinek na tym kanale z długo wyczekiwanej wojny.
Przepraszam bardzo, ale ja również to budowałem.
Ja jestem mega podekscytowany, wiadomo, że troszeczkę stresik też towarzyszy, ale to jest, słuchajcie, taki pozytywny, mobilizujący stres, więc oglądajcie do końca, subskrybujcie ten kanał, bo jeżeli jesteście po stronie polskiego gangu, czyli lepszej drużyny, no to oczywiście liczymy na wasze wsparcie, także zostaw gościu i gościuwo suba, a my bierzemy się do przygotowywania do drugiej bitwy. Chłopaki, gdzie wy jesteście? Co wy odwalacie? Co tu się wyprawia?
My jesteśmy na dachu
No bo co on robi?
Ty Bobuś, Abera!
i szukamy gołębi.
I lecimy do bazy Funfla, my musimy ogarnąć potki. A ty zbroję naprawiłeś, Abera?
Nie.
Aha, nie, no.
Nie.
Wiesz co, powiem ci tak, moja zbrojka jest w wybornej kondycji, więc ja nie potrzebuję naprawiać, ale...
Nie, to u mnie jest przypał.
No właśnie, także gościu, bierz się do roboty, bo oczywiście, słuchajcie, to jest nasza kanciapa, czyli baza w budzie Funfla, to jest nasza taka kryjówka po prostu.
Ej, to robimy poty.
Potki, tylko gościu, problem jest taki, że ja nie umiem w potki, nie, ja nie umiem.
Nie umiesz? To
Nie umiem,
Dobra,
ci powiem, Maciusiek, weź
ale mam dużo.
człowieku, bierz to i
brodawkę jako pierwszą.
Ty.
napełnij to wodą.
Jak wodą?
O.
No dobra, mogę to napełnić wodą, a gdzie jest woda? Tutaj jest woda, dobra, raz, dwa, trzy, cztery, gituwa, mam tu wrzucić?
Taka z głowy. <laughs>
No.
Tak.
Pixon, Cykson i Elikson.
Dodaj brodawkę.
Ale stary, zobacz, ja mam potkę 8-minutową na odporność na ogień, drugą taką samą, do tego 8 minut szybkości, do tego 8 minut siły i do tego 1,5 minuty regeneracji. To ja nie potrzebuję potek.
Aha, dobra, no to włóż teraz brodawkę.
Jaką broda... A, no dobra, biorę brodawkę, wsadzamy tam.
Zrobimy sobie regenerację.
Ej, no regeneracja się przyda, ale wiecie co?
Regenerację?
Nie, no serio, ja mam... A nie, mam jedną 1,5 minutową, więc się przyda. Także mordy, słuchajcie, my lecimy, wy pamiętajcie właśnie o subskrypcji i pamiętajcie także o tym, żeby wpadać na Instagrama i na TikToka. Wszystko jest w opisie, ponieważ jeżeli, słuchajcie, wpadacie właśnie i na TikToka, i na Instagrama, to wiemy, że wspieracie Polish Power Team, czyli Gang Polski, czyli najlepszą drużynę na tym serwerze. Teraz jest, słuchajcie, wojna i jeżeli chcecie nas wspierać, to teraz.
Teraz jest najlepszy moment po prostu, gościu i gościowo, także wpadaj, tam jest oczywiście wszystko w opisie podane, więc sobie zerknij, bo warto, tam są przygotowania pełną parą również. A teraz, gdzie moje potki, gościu?
Patrz, Maciuś, jaką potkę robię.
Patrz, jaką on potkę robi.
Jaką potkę robisz?
Pa!
Poka mi to.
Z żółwiem skorupą.
Co? Ej, ty, ale nie ma takiej potki. Czy jest taka potka?
Jest!
Naprawdę?
No, gdyby nie było, to się chyba by nie
Zobaczysz.
Ej, właśnie, to się
robiła, nie?
<laughs> I patrz, za chwilę to dodam.
robi. Ej, ale poczekajcie, ten hełm jest fajny.
I zobaczysz.
Czemu go chcecie marnować?
Patrz, zobaczysz teraz.
Ty, ej, ja jestem mega ciekawy, co tu wyjdzie.
Spowolnienie.
O!
<laughs>
Ej, to jest dobre, czyli rzucimy to na nich i oni wtedy mają przypał.
Tak, tutaj patrz, trzeba...
Ej, dobre.
Nie! Nie, a, redstone tak.
To jest mega
Redstone tak.
Czekaj.
dobre. Ale poczekaj, a co da redstone?
Czekaj, redstone?
A co da redstone?
No tak, żeby była +2.
Tak, dobrze.
A, plus 2, a później trzeba dać jeszcze ten gunpowder, czyli proch, żeby było splash potion.
Proch. Tak.
Bankson, widzicie?
Dokładnie.
Ja jednak coś znam. Generalnie to z chłopaki...
A masz proch?
Co mam? Co mam?
Proch? O,
Nie mam prochu,
Tak,
jest proch.
ale Abera na pewno ma.
jest w skrzynce, tutaj jest, tutaj jest.
Tu jest, tu ja też mam.
Dobra, mordy, dla jasności, oczywiście gang USA, czyli Elviso i Agent też są teraz u siebie, oni są oczywiście na serwerze, bo jesteśmy po pierwszej bitwie, tak jak już mówiłem, jesteśmy teraz w trakcie przygotowań do drugiej, oni o tym wiedzą, też na pewno się przygotowują, ale pierwszą tak możemy streścić. Abera, kto wygrał pierwszą bitwę?
Nie, no tak szczerze, ja myślę, że gdybyśmy ich przycisnęli, to my byśmy wygrali.
No proste, że wygraliśmy.
Ale tak naprawdę my się wycofaliśmy. Ale my się wycofaliśmy.
Nie no, my tak, my się wycofaliśmy, ale generalnie to było proste.
Ej, what? Ej, testujemy jedną potkę na nas samych, bo ona ma 40 sekund.
Ty, to dawaj na mnie.
<laughs> To jest, chłopie, bardzo, bardzo złe.
<laughs> Zobaczymy.
Ej, to dawajcie, chodźcie, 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 przetestujemy ją.
Pójdziemy na górę, przetestujemy, czy jest warto.
Jedną możemy.
Słuchajcie, robimy eksperyment na nas samych.
Powinno być, słuchajcie, 60% szybkości mniej.
No to rzuć na mnie, gościu, zobaczymy.
Dawaj, Bobo, ho!
Ja, chłopie, o, dobra, idę.
Babstel.
Mam tu pomysł jeszcze na jedną
Ej,
Babinio,
potkę.
jeszcze regenerację zrobimy, bo...
zapraszamy ciebie tutaj. Ja mam generalnie, słuchajcie, jak widzicie, totem. Póki co latam z tarczą, bo totem chcę sobie zostawić na później. Mam też potkę na szybkość i to mi na pewno pomoże.
Dobra, ho. Chodźcie wszyscy tutaj.
A dobra, dobra, gitara i teraz do góry. Do góry i czekamy. BUM! I teraz ja mam 40...
Wow!
What?
What?
To jest szalone.
Ej, tak się nie da grać.
Ej, ale
No. A teraz patrzcie, jaką zrobię potkę.
Ej!
Chodźcie na dół.
Dobra, lecimy na dół, ale słuchajcie.
ej, to można i nudności zrobić rzucane,
Ej, ta potka
Ja
faktycznie, to też nudności nie
jest
teraz tak to zrobię, teraz
takie złe.
epicka.
będzie hit.
Nie wiem, kto na to wpadł, ale naprawdę gratuluję, bo to jest mega dobre.
Patrz teraz. Patrzcie teraz.
Oni przecież w ogóle tego nie przeżyją. I teraz co się dzieje?
Patrzcie teraz, co się dzieje.
Okej, ja widzę, jest póki co no effects, ale zaraz sobie to zaraz będzie w porządku, tak jak Bobuś mówi.
Sfermentowane oko pająka.
Jak Bobuś mówi, że jest dobrze, to znaczy, że jest dobrze.
O, tak, to weakness, to będzie słabość, czyli ich ciosy zabierają dużo, dużo mniej, to jest
No.
O kurczę,
Tak.
mega dobre.
słuchajcie, oni nie mają szans.
I teraz patrzcie. I cyk. I będzie kozak.
Racja! Ej, naprawdę, wy jesteście jakimiś alchemicznymi guru.
<laughs>
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Ej, serio, robimy to, gościu.
Ej, to jest świetne. Wiecie, co jest najlepsze?
<laughs>
Że oni absolutnie się tego nie spodziewają. Jestem przekonany, że oni tego po prostu nie
A moim zdaniem się
A ja ci
przewidzą.
właśnie spodziewają.
dam łzę gasta, dodasz, jakby najpierw robisz wodę, brodawka, łza gasta i to będzie regeneracja, zrobimy to.
Bum.
A słuchajcie.
Czyli tak, muszę wziąć brodawkę jedną na pewno.
Słuchajcie.
Pykson, i jeszcze wodę trzeba tutaj wcisnąć. Ty, gościu, okej.
A moim zdaniem właśnie się spodziewają, że dostaną sromotny łomot.
Ale, oj, no to na pewno wiedzą,
<laughs>
Aha!
ale oni nie spodziewają się, że będziemy robić potki, które mają ich osłabić, bo to, że my będziemy mieli potki, które nam pomogą, tak jak na przykład siła, no to to jest oczywiste, ale na pewno takich się nie spodziewają i to jest super.
No. I patrzcie, słabość.
Dobra, zabieraj, Bobo, teraz tą słabość, ja teraz wrzucam no effect, wrzućcie jeszcze jedną buteleczkę tutaj, bo ja nie mam akurat.
Okej.
Pyk, pyk, pyk. Jedną buteleczkę z wodą trzeba tutaj wrzucić i ja wtedy wrzucę Netherwarta, a później łzę gasta.
Nie mam. Nie mam.
A nie ma, no to robimy dwie w takim razie.
Mam, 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 mam.
Pięknie! Dobrze, widzicie, słuchajcie, na Aberę zawsze można liczyć.
O, dobra.
Okej, tylko nie wiem, czy się... A nie, proszku się nie skończy, bo jest go bardzo dużo, bardzo dużo. Tylko że, tak jak wam mówię, ja mam dwie potki na odporność na ogień.
Dobra, ale im więcej, tym lepiej, nie?
Ja mam 0.
No, czym więcej, tym lepiej, ale chłopaki i tak będą rozklepani, także mordy, generalnie zaraz sobie ogarniemy te potki i będziemy mogli na nich lecieć, tak mi się wydaje. No nie, bo nic więcej nie musimy tutaj ogarniać.
Ej, nie, serio.
Ja mam
Robimy to.
A ten macie w ogóle siły cokolwiek?
strzały. Ja mam wszystko, poczekajcie, i teraz łza gasta, tak?
Tak.
Dobra, czyli tak, wrzucam.
Macie siłę?
Ja mam, gościu, siłę jedną tylko, 8-minutową.
Ja mam 0.
Ty, to wiesz co, to stary, to weź ją, zobacz i zrobisz, i możesz ją zrobić, żeby była splash potion, czyli do rozbicia, no nie?
Zrobimy jeszcze raz?
Wiesz, o co chodzi?
Tak. No chyba tak.
No, to trzeba chyba znowu prochu użyć, ale to sobie poradzimy, spokojnie.
Bo też możemy, słuchaj, jak coś na luzaku
Słuchaj, ja
Boom!
skraftować.
siłę mam tak, przy sobie dwie, mam dodatkowo dwa slownessy i dwa te fire resistance.
Regeneracja. Ty, ale dodajcie do tej regeneracji tego redstone'a, a czy co wy tutaj robicie?
Regeneracja... Nie, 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 Bobo, nie glowstone'a, tylko dawaj redstone'a, będzie po prostu dłużej nam to trwało, wiesz?
Tak, tak, żeby była dłuższa, tak, bo to 45 sekund to
Dobra.
A, już dałeś.
trochę bieda, bym powiedział. Wiecie co? Wiecie, o czym teraz pomyślałem? Żebyśmy my tutaj długo nie zabawili, bo co jeżeli oni nas zaskoczą? Wcześniej to my zaatakowaliśmy pierwsi.
Uuu. To wtedy moim zdaniem byłoby naprawdę niefajnie.
No. Dlatego mieliśmy chyba przewagę, tak przynajmniej mi się wydaje, a gdyby oni nas tutaj dopadli, to nie byłoby kolorowo.
Wyjmujcie. Wyjmujcie. Szybko.
Dobra, o!
Ty, dobra, to słuchajcie, jeszcze przydałoby się te zbrojki ponaprawiać, co?
Półtorej... O, o. Ty, poczekajcie, bo tu są dziwne potki.
No.
Tu jest, poczekajcie, siła.
Siłę, weź siłę, bo to żeby rzucana była.
O, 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 o.
No, możesz wziąć.
Siła, żeby była rzucana. Dobra, dobra, już!
No, szybko.
Gitara, gitara, siema. Dobra, bo tutaj jest regeneracja tylko na półtorej minuty. Można na dłużej, czy nie?
<laughs> Nie, to i tak jest
A, dobra, okej.
Nie, to już jest max.
dużo.
Okej, okej, gitara. I teraz tak, zabieram sobie regenerację jedną i siłę też zabieram, którą... A, już ktoś zabrał. <laughs>
<laughs>
To ja biorę jedną regenerację, co? Mogę?
Dobra, bierz, bierz,
Dobra.
Czy nie? Mogę nie brać, mogę nie brać.
byczku. Ja mam regenerację, mam fire resistance, jest naprawdę...
Ja tu, chłopaki, jak coś mam te 4 słabości. Słuchajcie, mam te 4 słabości, więc w razie czego krzyczę uciekać i rzucam
Jest gitura.
Tak, ja mam dwie też.
Dobra.
w nich.
Dobra, chodźcie teraz pójdziemy, zrobimy sobie trochę tego, naprawiania zbroi, co?
Dobra. Naprawianie zbroi. A masz stary tyle nederytu?
Jak nederytu? Stary, my z expa to
Nie trzeba nederyt.
A z expa chcesz?
zrobimy.
No dobra, ja myślałem, że w kowadełku chcesz to zrobić. Ja chętnie poproszę, bo mimo tego, że mam ponad połowę na wszystkim, no to jednak tego nigdy za wiele, to na pewno się przyda, słuchajcie, to na pewno się przyda.
To wyjaśniamy te pływające?
Jak widzicie, co pływające?
No nie wiem, jak się na nie mówi.
A, te kałamarnice, te ośmiornice.
No.
A to je trzeba rozwalać, żeby...
Dobra, to ja pójdę sobie naprawić tyle, ile mi się uda teraz. Bo może mi się coś uda, bo ja mam najgorszą tą zbrojkę teraz, nie?
No masz najbardziej popsutą.
Papier mi tutaj może...
A Bobo, gdzie ty biegniesz, gościu?
Ja idę na kałamarnicę i na moje jedzonko.
I złoto muszę wziąć, złoto.
Jakie jedzonko? A gdzie ty jesteś, Abera? Dobra, ja ciebie widzę, to ja zostaję z Aberą. Bobo poszedł nie wiadomo gdzie, powiedział, że na kałamarnicę. To jest dziwne, mordy.
A może przynieść? Ale stary, papier będzie teraz też na wagę złota, więc...
Co tu się dzieje?
A, nie mamy złota.
Ale poczekaj, to ja mam do ciebie zejść? Mam tam ci pomóc w czymś?
Nie, jest okej.
Eluwa, gościu, ja mam tylko 4 te. 4 mamy enderperły, ale tak naprawdę oni są na tyle prości, a przynajmniej byli na początku.
Możemy kupować enderperły za złoto chyba, za emeraldy.
Ja się w ogóle, słuchajcie, ich nie boję, naprawdę, słuchajcie, się w ogóle nie boję.
To chodź, kupimy sporo.
Lecę za Aberką, bo on chyba wie co robić, czy nie lecieć za tobą. Ty ziomuś.
Nie no, gościu, ja ci pokażę.
A, no to dobra, to lecę za tobą, tu są twoi ci villagerowie?
Pa. To jest Leo Messi.
Aha, a ja myślałem, że ty masz tam bardziej bliżej siebie, ale do... O kurcze.
Miałem, ale już nie.
O kurcze, a Leo Messi 10, ale beka.
Tu jest Leo Messi.
<laughs> Ej, lol.
Patrz, kupiłem na... Ile masz pereł?
4.
To gościu, <laughs> masz.
A ile teraz będę miał? Wow, jak dużo! To teraz, słuchajcie, ja mogę się teleportować, mogę uciekać, nigdy mnie nie dogonią. Nigdy w życiu. I to mi się podoba, to mi się bardzo podoba.
Dobra, idziemy do kolejnego, ho.
LM10, Leo Messi 10, dobre to jest, no. Gdzie jest kolejny?
Nie, ja sobie rzucę buteleczki, żeby tutaj mieć trochę, wiesz, naprawionej zbrojki. No nie, no zabrałeś mi.
Co, ja ci nic nie za... No może trochę.
Patrz, tu jest Bobby.
<laughs> Ale myślałem, że to też dla mnie jest.
Tu jest Bobby.
Bobby, witam pana Bobby. I co ty masz na sprzedaż?
Wyłaź z Bobiego.
Nic ciekawego, w sensie Netherwart, a nie, on też ma te butelki z expem, okej.
O, niemożliwe. Dobra.
Okej, rozumiem już.
To teraz tak. No właśnie, buteleczki z expem teraz u niego kupuję.
Abera, słuchajcie, naprawia zbroję i lecimy, bo generalnie na początku największy fokus był na Abrę, no bo wiadomo, że on się najlepiej bije, więc oni chcieli go pokiereszować, ale tak naprawdę każdy wie, że Macioch jest koksem i Macioch każdego tutaj rozwali, nie?
I to chyba wszystko.
Nie, nie, nie?
Ty, chłopaki, gdzie jesteście? Mam kałamarnicę.
Ja jestem w dół, jak się schodzi z mojego domku, w drugą
Kałamarnice, dobrze. Widzicie? Przy tych krowach
Okej.
stronę jakby.
Abry jesteśmy generalnie. Widzicie? U nas po prostu zgranie zespołu jest na najwyższym poziomie. Po prostu jest idealne.
Macie, łapcie.
Co ty masz dla nas? A po co nam to jest?
Masz
O, to daj mi,
Nie.
kałamarnicę.
daj mi, daj mi, daj mi.
To Abera niech weźmie.
Uwaga, creeper za tobą, creeper, creeper, creeper.
A, pomocka, pomocy! Patrz, rozwalę go dla ciebie.
Dobra.
<laughs> Hahaha, rozwalony.
Dobra, rozklepany.
Dobrze.
Okej, spróbuję sobie to ponaprawiać.
Zgranie zespołu jest elegancko. I teraz tak, Abera widzę, że wbija tutaj. Ej, naprawdę, wszystko jest przemyślane.
Nie mogę z nim współpracować.
Wszystko jest przemyślane.
Dobra, to robimy, jak wasze zbrojki? Bo moja już jest okej w miarę.
Moja, no jest tak, butki są super, spodnie są gituwa, ale góra to tak bym powiedział, no mniej więcej połowa.
U mnie tylko spodnie lipa.
Dobra. Tu jest Agentix Elviso, chodźcie w drugą stronę, szybko.
Co? Nie, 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 nie!
Co?
O kurczę.
W drugą stronę, chodźcie, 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 chodźcie.
Szybko uciekamy.
Co oni tu robią? Ej, co jest grane?
Ej, to my nie zdążymy tego sobie ponaprawiać nawet.
O stary, ale oni nas nie gonią chyba.
O nie.
Nie, oni nas nie gonią chyba. Co oni tu robią w takim razie? Wow.
Ej, ale to naprawdę my nie damy rady. Nie damy.
Gonią nas!
Stary, damy radę, co ty gadasz?
Dobra, szykujcie poteczki wszystkie swoje, wszystko, wszystko.
Ej, chodź na speeda, Bobo, chodź na speeda.
Ostrzeliwuję ich, mam siłę.
Bo ja chcę speeda użyć.
Idę buchło.
A ja rzucę, ja Strange'a wezmę, ja wezmę Strange'a.
Chodź, Bobuś, tutaj. Jesteś tutaj?
Dobra.
Dobra, rzucam na speeda, biorę, słuchajcie,
Tak, rzucaj.
Dobra.
sobie jakby co, Splash of Potion, regeneracja i gitara, można lecieć.
Macie Strange'a na 8 minut, czy nie?
Mam!
Tak, tak, mam.
Pijcie potkę na Fire Resistance, oni mają totem, uważajcie, ja nie mam totemu, to trzeba o tym pamiętać, słuchajcie.
Dobra.
Tiririririi, i się klepa zaczyna, mordy, mówiłem wam!
Ty!
To jest to, na co czekaliśmy.
Ja mam tą słabość! Uciekajcie!
Uciekaj, uciekaj.
Słabość!
Dobra, rzucam.
Jak to słabość? Dobra, uciekajcie, Bobo rzuca słabość.
Poszło!
O kurczę, słuchajcie, nie jest
Złapał czy nie?
Rzuciłem Agentixowi, Agentix ma Slownessa, dawajcie, rzuciłem
kolorowo.
Dobra, dawaj go.
Agentixowi. Agent ma ewidentnie mega przypał ma.
Dobra, słuchajcie. Ja sobie dałem regenerację i teraz powinno być dobrze.
Teraz agenta, odejdźcie od agenta, rzucę mu słabość.
Elviso cię klepie od tyłu, gościu! Gdzie ty będziesz aberę klepał?
Słabość! Ma!
Jak słabość?
Co tu się wyprawia, słuchajcie, co tu się wyprawia?
Złapał słabość!
Czemu ja mam tak mało życia? Tylko połowa, słuchajcie, to mi się nie podoba.
O kurde, co tu się dzieje,
Agentix
Dobra, szybko,
gościu?
ma słabość!
szybko refhilajem i teraz tak, Agentix ma słabość, tak?
Szybko go! Szybko Agentixa!
Klepiemy go, klepiemy, słuchajcie, agenta, szybko.
To dawaj, tak, to dawajcie go. Ej, oni się tego na pewno nie spodziewali, nie ma w ogóle
<laughs>
Pyk, dobra, teraz jak mam takie potki, nic mi nie
szans, że oni się tego spodziewali.
Chłop ucieka.
zrobią. Teraz tak, Elviso, słuchajcie.
Ej, kto, Bobo, czemu nie wypijesz Fire Resistance'a, no?
Bo nie mam.
Pyk, pyk, pyk.
No jak nie masz?
Pyk, pyk. O kurczę, poczekajcie, ja mam Fire Resistance, sobie powinienem też to
No mówiłem od początku, że nie mam.
Masz na pewno.
wypić, ale po prostu tutaj nie ma czasu na takie rzeczy nawet.
Nie mam.
Ja nie wierzę w to, tak się chwalił chłop, że ma takie potki, a nie ma Fire Resistance'a, nie
Okej. Dobra, mam wszystkie potki, jakie się da.
Ja
wierzę.
Jest agent, pomocy, pomocy!
nie mówiłem nic o putkach.
Pomocy, klepię się z nim.
Dobra, pomagam.
Pyk, dobrze dostał na banie! <laughs> Ej, generalnie to jest problem taki, że tu naprawdę łatwo pomylić, kogo się po prostu klepie. Chociaż my mamy tarczę.
Tak, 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 tak.
Ty, złapałem odporność od kogoś.
Pyk, pyk, pyk,
<laughs>
A, dobrze.
bum, dobra, ej, Agentix sklepany dostaje ode mnie. Uhuhu!
Dawaj agenta.
Dobrze to wyszło, Maciuch Koks.
Mam jak coś jeszcze tą słabość kolejną.
Rzucaj mu słabość, czy już dostał?
Dobra.
Ale on ma chyba jeszcze tą jedną.
Jest jeszcze Elvisek, słuchajcie, Elvisek ucieka, Elvisek nigdzie nie uciekniesz.
Ucieka, patrzcie, ucieka, bo ma słabość.
<laughs> Elvisek myślał, że sobie coś zje, nie ma bata, że sobie zjesz, gościu, jesteś klepany, nie ma cię tutaj.
Nie, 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 rozwalam Elvisa. Na jednym się fokusujemy bardziej.
<laughs> Ej, dobrze idzie.
Patrz, pa, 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 on, o, dawajcie go, dawajcie go teraz.
Dawaj go!
Dawajcie go, dawajcie go, rzucił perełkę, rzucił perełkę, ma mega przypał. Dawajcie go, dawaj go, dawaj go.
Gdzie jest Elviso, gdzie jest Elviso, widzę go, dobra.
Dawaj go.
Dawaj!
Jeszcze
On ma...
No, a!
Agentix się od tyłu wbija, dobra, chronię was, słuchajcie.
Ale gdzie jest Elviso?
Uciekają.
O nie, Elviso zwolni, łukiem, łukiem, Elviso, dawajcie łukiem Elviso,
Agentix teraz sam jest.
Dobra, słuchajcie, szybko, co tu się dzieje?
dawajcie go.
Naprawdę, nawet nie ma czasu komentować, tylko po prostu, słuchajcie, jest takie napięcie, że
Dobra.
Elviso ma super przypał, on ma tragedię, on ma tragedię, on ma tragedię.
trzeba się skupić. Pixo, ale ma totem nieśmiertelności, mu się raczej nic nie stanie, nie?
To, trudno, straci totem, będziemy bliżej.
Tak, tak, klepiemy go, klepiemy go fest.
On ma tragedię.
Coś go bije jakiegoś małego.
Tylko Elviso, tylko Elviso.
Tylko, o nie, to jest Bobuś, widzicie, pomyliłem się.
Co to jest takie małe coś?
<laughs>
Jakaś mała kupa go goni.
Elviso ma po prostu tragedię.
Dobra, słuchajcie, jeszcze szybko sobie zjemy refhila, co by mi się nic z nim nie stało.
Dawajcie go łukami, dawajcie go łukami, dawajcie go łukami.
Ale gdzie oni są w ogóle?
Jazda z nim.
O kurczę, jest tutaj
No przy pomoście.
No tutaj, bije się ze mną.
na pewno Agentix. Poczekajcie, o dobra, jest Elviso, mam Elvisa, bum, trafiony.
Tak mi się wydaje, że trafiony. Dobra, to teraz z mieczyka go podejdziemy. Bum.
Dawaj go tam, szybko lecimy.
Ale patrzcie, myślę, że on się zregenerował. Myślę, że potkę wypił i już jest git.
A, ucieka przed Agentixem, bo rzuciłem mu potkę na slownessa i mnie nie dogonił.
Tak! <laughs> Dobrze.
Lamus.
Dobrze, co tu się dzieje?
Dobre, dobre to było.
Ej, co to są za jakieś dziwne moby?
Endermite'y od Enderpereł powstają.
Okej, dobra, klepiemy we dwójkę Elvisa, dawaj Abera. Nie, gościu, nie ma szans z nami, stary, co tu się dzieje?
Jazda z nim. Moja klata słabo, moja klata słabo.
Z czym... Ucieka, Elvis ucieka, Elvis ucieka!
Dawaj
Dawajcie go, dawajcie go.
<laughs> Elvis ucieka do wody!
go!
Łukiem go, łukiem, jak masz opcję, to dawaj go łukiem.
Stary, oczywiście, że ma opcję, tylko że się schował pod pomost. Dobry dziadyga. Ej, dobrze to przemyślał, kurczę bele. Jeszcze tutaj.
Jazda z nim, stary.
Ale znowu ucieka!
On ma tak low, on ma tak low.
Gonimy Elvisa.
On ma serio mega przypał.
Fokus, tak, trzeba zrobić na niego fokus, chociaż z drugiej strony Agentix, słuchajcie, cały czas nas goni, nie? Pyk, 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 Bobuś,
Dobra.
Jak nie macie siły, to przybiegnijcie do mnie, mam rzucaną.
Bobuś! A co masz takiego?
Siła.
Dobra, tylko że tutaj jest Agentix cały czas, no nie?
Okej, ja mam, jest okej.
Jestem przy tobie, Bobo. Poproszę siłę.
Dobra, rzucam. Jest, masz.
Dzięki, byczku, dzięki, byczku.
Proszę.
Pomocy, pomocy troszeczkę, pomocy.
Dobra, we dwójkę teraz.
Dobra, osłabienie rzucam im.
Elviso, Elviso tutaj jest.
Dobra.
Jeszcze agent.
Poczekajcie. Mam Elvisa blisko siebie.
Pykson, i co się dzieje?
Jakiś lakis.
Dobra, zlagowało serwer, ale jest w porządku.
Dobra, żyjemy. Dawajcie go.
Dawaj, rzucam, Ameryka, uciekajcie!
Uciekajcie!
Uciekam!
Uciekaj!
Bobo rzuca potkę!
Rzucam! Jest!
Dostał, dostał, dostał!
Dostał, dostał, dawajcie go!
Elvisa!
<laughs> Szybko,
Dawajcie go, Elvisa, Elvisa, Elvisa,
Dawaj!
szybko teraz, bumcie Elvisa.
Elvisa.
I co, to jest spowolnienie czy słabość?
To. Nie, słabość!
O kurczę, słuchajcie, mam połowę życia, tylko jestem low, jestem low.
Rozwalaj go! Patrz, jak ucieka!
Pomocy, pomocy, pomocy.
Elviso ma przypał, Elviso ma
Ale mi
Dawaj!
przypał.
odpuścili, o, ale dobrze, słuchajcie, ale farta teraz miałem. Elviso naprawdę, on ma zbrojkę na wykończeniu na 100%.
Elvis ucieka!
Dawajcie go, dawajcie go, dawajcie go.
Dobra, może z łuku, słuchajcie, spróbujemy ich pocisnąć, chociaż...
Elvis ucieka, bo ma słabość!
Gdzie jest Elvisek? Elvisek, zapraszam tutaj do Maciocha.
Ty, jak się sfokusował na mnie za tę słabość!
Widzę, widzę, stary, pomagam ci. Muszę ci pomóc, muszę ci pomóc. Dobra, klepany Elvisek bez szans w ogóle, co tu się dzieje? Nie no, naprawdę, słuchajcie, to mi się podoba.
Dawaj go tam! Ty.
Taką akcję, a taką akcję to ja szanuję po prostu. Agentix ucieka, o! Chodź tu, Agentix, no.
Moja klata ma 70 użyć, uwaga.
70, ej, poczekajcie, bo ja nawet nie sprawdzałem, ile ja mam. O kurczę, mam naprawdę... Jeszcze troszkę mogę się poklepać.
Musicie sprawdzać.
Jeszcze troszkę mogę się poklepać, ale generalnie moja zbrojka, no już jest pomarańczowa. Także nie jest kolorowo.
Pomocy z agentem.
Pomarańczowa?
Pykson, Pykson, tutaj poczekaj, pomagam ci, Agentix cię klepał od tyłu, dobra. Klepany, gościu, gościu, klepany jesteś.
Dobra.
Oczywiście tarcza cały czas w użyciu.
Oj, ciebie trafiłem, sorry.
Tylko ja zostałem trochę sam z Elvisem, powiem wam.
Chilluwa, chilluwa. I teraz tak, kurczę, ten agent daje radę, zobacz, we dwójkę jesteśmy, on daje radę przeciwko nam.
Dobra. Moja klata 40 użyć. On ma cały czas stręża, siłę ma.
Pyk, dobra, to w takim razie nie wiem, czy w ogóle jest opłaca. Jeszcze Elviso doszedł, musimy, stary, musimy uciekać, tak, lecimy do Bobo.
Dobra, cofamy się do Bobo, cofamy się do Bobo.
Bobuś, ratuj nas!
Tam strzelaj ich z łuku szybko!
Pykson, Pykson, trafiony, trafiony z łuku, to jeszcze trzy, uhuhu, ale dostali.
Klata
O, jak
Muszę uciekać.
27 użyć.
Elvis dostał tak z łuku, że zaczął
O kurczę, słuchajcie, muszę uciekać, połowa życia.
Ja uciekam, ja uciekam, nie pozwolę na to, żeby klata mi padła.
uciekać.
Uciekam.
O, jem refhila i teraz tak, Abera, ty się wycofujesz w takim razie?
Szybko!
Tak, ja w ogóle uciekam.
O kurde. O kurde, Bobo, a jak swoją zbrojką?
Ja tam uciekam perełkami, bo zostawiliście mnie.
Co tu się dzieje? Tu jest jeszcze Agentix, dobra, poczekajcie, jeżeli Bobo i Abra się wycofują, to ja też muszę.
Nie bijcie się w pojedynkę, nie bijcie się w pojedynkę.
Ja też muszę się wycofać. Co ty, Bobo, robisz?
Oj, sorry.
A!
Sorry.
<laughs>
Za tobą Enderman jest.
Trafiłeś mnie! Dobra, wycofujemy się do bazy Funfla, jak rozumiem, czy gdzieś indziej?
Tak.
Nie, no, ale oni nas gonią.
No to niech se gonią, gościu.
O kurczę, oni nas gonią, to nie jest dobra sytuacja, ale zostaną trafieni z pewnością. No bo może nie,
Dobra, jestem w bazie, jestem w bazie.
<laughs> może nie, ale co jeżeli oni tam wbiją? To wtedy mamy przypał.
Nie wejdą, jak będziecie shiftować, to nie wejdą. To nie wejdą, patrz, i szybki shift, i szybki shift.
Dobra, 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 jestem oczywiście cały czas na shifcie.
Trzymaj shifta.
Teraz cichutko, cichutko, żeby nas nie usłyszeli.
Bo jest podświetlony, więc jest chyba widoczny.
Cichutko.
Dobra, mordy, powiem wam tak, że ta batalia, wydaje mi się, że jednak mimo tego, że w pewnym momencie naprawdę Elviso był na wykończeniu, to chyba jednak oni sobie lepiej poradzili tutaj.
Cały czas shift.
Na paluszkach, na paluszkach.
No ale gdybym ja miał zbrojkę sensowną, to by trochę inaczej to wyglądało.
Stary, no niby tak, ale z drugiej strony moja zbrojka też jest na wykończeniu, ja też potrzebuję swoją teraz naprawić.
Dobra, uwaga, pokażę wam ucieczkę. Chodźcie.
Jaką?
Bobo, idź w dół, idź w dół, pokażę wam.
Dobra.
Jaką ucieczkę? Co tu, co się dzieje?
Zaraz zobaczycie. Bo oni czekają, aż my wyjdziemy.
Ale gang polski nigdy nie ucieka.
Oni...
Tak, oni nie chcą tu wchodzić, bo wiecie, my możemy mieć tu pułapki na nich przygotowane.
Dobra, to teraz patrzcie to. Bo im się wydaje, że my wyjdziemy sobie górą, no nie?
No tak, no na pewno im się tak
No.
No
wydaje.
w sumie to nie. <laughs> W sumie to nie.
<laughs> Ej, tego przejścia to ja nie znam.
Patrzcie to.
Ale sztos.
Patrz to. I oni nas nie widzą teraz.
Ło.
Ej, to w takim razie możemy zrobić atak od pleców.
Dobre, co? Naprawcie tylko, naprawcie, naprawcie.
Zamykaj to.
Atak od pleców, poczekaj, ja mam dirta, ja mam, a, dobra.
O. Cyk.
Nie, ja nie atakuję, bo ja mam 23 życia.
Dobra, poczekaj, wiesz co, ja powinienem też ci pokazać moją zbrojkę, bo ja nie mam pokazanych użyć, no nie?
Dobra, to rzuć mi.
Poczekaj, to trzymaj w takim razie, pyk, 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 pyk. I naprawdę góra już jest do wymiany, tak bym to określił.
Ty, tu jest jakiś Enderman.
Maciek ma 83. Nie, ty masz jeszcze w miarę, w miarę.
Pyk, dobra, czyli ja mogę jeszcze się bić?
Musimy to ponaprawić oczywiście. No, jak musisz.
No wiesz co, póki, no wolałbym naprawić, ale jeżeli oni tutaj czekają na nas, to musimy ich wyjaśnić, no.
Ale nie ma ich.
Nie ma?
Uciekają.
A to gitara.
Nie.
A, nie, nie, to gitara w takim razie, jak się poddali. Ej, zobacz, co zrobili. O ty gościu.
Co zrobili?
No na naszym totemie wygranej.
O ty gościu.
Co za lamusy?
To za lamuski, no.
Co za goście, nie ma tak. No nie ma tak. Ej, poczekaj, myślicie, że oni się wycofali do siebie? Co wy na to, żeby teraz ich przyatakować?
Tak z góry, z łuku.
No to ja mogę ewentualnie zostać z łukiem, jak mi dasz i klepać, bo ja nie jestem w stanie.
Trzymaj. Trzymaj w takim razie łuk. Trzymaj w takim razie to. Ja myślę, że z Bobusiem spróbujemy jeszcze ich przyatakować, kurde.
Ty, chodź, Maciusiu.
A jak wejść na tą wieżę?
A masz jakąś potkę?
Nie, nie da się. <laughs> W sensie trzeba się wkopać tutaj, zobacz.
Tutaj, tędy, patrz. Chodź.
Nie, nie, tam jest generalnie drabinka, tylko nie ma takich drzwi, no bo jakby były drzwi, to by łatwo się wchodziło.
O.
Trzeba normalnie rozkopać obsa.
Ty, a gdzie oni są?
Ej, gdzie oni są?
Nie wiem, stary, może oni są u siebie w bazie jakoś.
Tutaj trzeba zrobić teraz przejście do tego pomostu tam.
Dobra, poradzimy sobie. Na pewno sobie poradzimy.
Ej, gdybyście ich widzieli, to dawajcie znać od razu.
Okej, ale ty chcesz zostać na murach, czy tutaj chcesz zostać?
No.
Tak, bo mi padnie klata.
Dobra, dobra, to w takim razie.
Czy może byśmy tak robili, żeby ich po prostu tak z dala poatakować?
Bobuś, ale mamy misję, nie?
Ty, ale gdzie oni są w ogóle?
<laughs> Ty, ja nie mam pojęcia.
Nie, serio, nie mam pojęcia, ale myślę, że jak tutaj przyjdziemy, to oni zobaczą nasze niki i...
Chłopie. Masz jakieś TNT?
Niestety, ale nie mam, ale jakbym miał, to na pewno bym już zużył.
Poczekaj. O nie, ja też nie mam.
Teraz tak, gdzie jesteście, gałganiarze? Czy oni są w willi, myślicie, czy gdzieś pod ziemią?
A gdzie oni mają willę?
No to jest ten domek.
Nie, ja myślę, że oni są gdzieś pod ziemią. No bo gdzie inaczej?
O kurde.
Indziej?
Chodźcie farmę im rozwalić, bo farma jest przydatna.
Ej, Bobo rozwalał tę farmę chyba już ze 3 razy i po prostu to ich tak triggeruje.
<laughs> Tak, tak, tak.
<laughs> Ty, tylko wiesz, co jest największym hitem? Ja im rozwalam farmę, polegając na tym, że po prostu rozwalam sadzonki, co nie?
Możemy to zrobić. No. <laughs> No.
A te cymbały przychodzą i TNT mi wszystko wysadzają.
<laughs> No
<laughs>
<laughs>
nie wiem, stary, to już nie moja sprawa, ale rozwalamy im to czy nie?
Dawaj,
No dawaj.
Rozwalamy, gościu, patrz.
I zbieramy trzcinę, bo mi się przyda nam
A
A, no to
wszystkim do naprawy.
wiesz, co jest największym hitem? Tu im ty, poczekaj, o nie, pusty, o, zbieraj wszystko.
No co jest hitem? Zbieramy trzcinę, bo potrzebujemy na kartki, żeby handlować z tymi villagerami. Ale poczekajcie, gdzie oni są?
Da.
Ej, oni stchórzyli po prostu, no.
O nie, widzę takie tchórze, nie?
Tak mi się wydaje, że oni się po prostu nas boją chyba, no.
Dawaj, zbieraj to. <laughs> Lamus.
Kurczę, bele, my tutaj przychodzimy, żeby się z nimi klepać, a oni po prostu tchórzą. Chyba że oni nie wrócili w ogóle tutaj. Myślicie, że oni są cały czas po naszej stronie?
No, możliwe takie dzbany z nich.
<laughs> Dzbany jedne, wiecie co, nie. Ja idę ich szukać.
Ty, tylko
Ja idę ich szukać.
gorzej jak oni nas tam pałaszują.
Ja, kurczę, słuchajcie, czekałem na tą wojnę tyle czasu.
O nie, tak! Dawajcie na mury, dawajcie na mury. Oni muszą gdzieś tu być.
Tak, na mury musimy iść, no zdecydowanie, bo ja chcę po prostu...
Dobra.
Są! Uwaga, uwaga!
To!
Abera! A, z łuku! Ja jakieś potki, kto ma potki? A!
Ja mam szybkość i różne.
A! Agentix tu jest, dobra, klepany gościu.
Dobra, ja stąd zwiewam, ja stąd zwiewam, tak jak mówiłem.
O kurczę, nie, słuchajcie, ja mam przypał, bo zapomniałem zjeść refhila wcześniej.
Ja stąd zwiewam.
O, nie, ja mam mega przypał.
Pomagam ci! O nie, na mnie się skupili!
O, okej, słuchajcie, tarcza w dłoń, tarcza w dłoń.
We dwóch! Szybko!
Gdzie ty jesteś, Bobuś?
No to farmy uciekam!
Ej, ty, poczekaj, bo tutaj jest Agentix, także oni się nie skupili na tobie chyba.
Agentix leci za mną. Odciągnąłem jego uwagę.
Klepię go, znaczy klepię go, gonię go, to znaczy, to chciałem powiedzieć. Pixon, dobra, jestem stary już na murach, jestem już na murach, pogam sobie perełką.
Dobra, pomocy.
BUM, gościu, co, zaskoczony! <laughs> Dobrze, dobrze, gościu, będziesz rozklepywany, tylko pomóż mi, aby raz tego łuku, bo ja mam przypał.
Dawaj go tam.
Ja już nie mam refhili, to jest przypał, nie mam potek, nie mam refhili.
Tylko Elviso idzie.
Rzucam ci.
Kurczę,
A ja rzucam...
Oj, nie wiem, czy trafiło.
o nie, nie dostałem nią, nie dostałem, nie, nie, nie. Poczekajcie, ja mam jednak potki. Dobra, walczcie z nimi, ja sobie coś wypiję.
Dawaj.
Mam regenerację, okej, piję szybko regenerację.
Jak ja mam sam z nimi walczyć?
Jest dobrze.
Uciekam perełką na drugą stronę.
Jest dobrze, słuchajcie, ja mam regenerację, ja uciekam na mur...
Gdzie jest Macioch?
O nie, o nie, o nie, oni nas strzelają, próbują nas strzelać, ale nic tam nie zrobią.
Słuchajcie, ja uciekłem. Moja zbroja ma 10 użyć. Sorry, ale nie.
Pyk, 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 pyk.
Naprawię sobie teraz szybko villagera i może do was wrócę.
Pyk, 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 pyk. Dobra. Nie, nie, poczekajcie, oni we dwóch na mnie się sfokusowali. Dobrze, że mam speeda, to może im ucieknę.
Gdzie ty jesteś, Macioch?
Jeszcze mam perełkę, jestem...
Tutaj.
O, tutaj, tutaj, pomóż mi.
Dobra, a ja strzelam do nich.
Stary, ja mam za mało życia, ja nie mogę się klepać. Ja niestety nie mogę się klepać, ja uciekam.
No to perełka i uciekaj.
Szybko!
Ja nie mogę się klepać, także ja używam rzeczywiście perełek.
Perełka.
Póki co jestem bezpieczny. Jestem bezpieczny.
Ja jestem u moich villagerów, gdzie robię poteczki.
Ja nie chcę stracić totemu nieśmiertelności, no nie wiecie, o co chodzi, mam go przy sobie, ale nie chciałbym go stracić. To by była wielka strata.
A ja nie mam.
Tak przynajmniej mi się wydaje. Dobra, mam całe życie, mam cały głódek. O, gościu. Dobra, jestem z agentem, kurczę, klepię się tutaj jakby w centralnej części ich wioski i nie wiem, co z tego będzie. Nie mam pojęcia, co z tego.
Uciekaj, ja uciekłem, bo już perełkę miałem tylko jedną.
O kurczę, o kurczę, dobra, ja się z nim klepię. Zobaczymy, kto tutaj wygra, kto pierwszy odpuści. Chyba ja będę musiał odpuścić, bo jednak to jest agent, on się dużo lepiej ode mnie klepie, ale spokojnie, mam jeszcze połowę Nie!
Dobra, lecę do ciebie, naprawiłem sobie.
Drugi przyszedł, dwóch na jednego to banda łysego.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Nie, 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 mam połowę życia, mam połowę życia.
Ale gdzie?
Na murach, na murach! Aaa! Co tu się dzieje?
Dobra, lecę, lecę, będę za 10 sekund.
Totem nieśmiertelności zużyłem.
Strzelam z góry!
Dobrze, słuchajcie, no niedobrze, niedobrze, że się totem zużył, ale dobrze, że przeżyłem przynajmniej.
O nie, najgorzej.
Kurczę bele.
Bo ja tu zacząłem ich strzelać z góry.
Fatalnie, fatalnie, ale przynajmniej słuchajcie, wiecie co, nie wiem, nie wiem, moja zbrojka.
A gdzie jesteś? Bo jestem na murze.
Mury, mury! Z przodu.
Okej.
Dobra, słuchajcie, ja uciekam, muszę uciekać, bo moja zbrojka już po prostu nie ogarnia tego. Pyk, pyk, pyk.
O nie, Agentix znowu z tym totemem. Ej, to są takie leszcze bez tych totemów, serio, to są takie leszcze, ja cię kręcę.
Uuuu! Kurczę bele, słuchajcie, ja uciekałem, żeby nie zużyć tego totemu, ale i tak się niestety nie udało. Dobra, dobra, co tu się dzieje, słuchajcie, co tu się dzieje? Gdzie ja uciekam?
To takie leszcze, Bobo, dawaj go, dawaj go,
O jacie.
Tak, strzelam.
dawaj go.
Dobra, chłopaki się tam klepią cały czas bardzo dobrze, słuchajcie, że się nie klepiecie.
O, ale go trafiłeś! <laughs> Ale
<laughs>
Ej, ja chcę to widzieć, ale ich zrzuciliście, dobra.
lamus. Ej, po prostu Bobo go tak pę.
Dobra.
Tak, i poleciał z muru.
Dobra, teraz słuchajcie, szybko do wody i lecimy do chłopaków. No przypał straszny, że nie mam tego totemu. Rzeczywiście to był fail na maksa, ale z drugiej strony, kurczę, mam tak mało zbrojki, że już po prostu nie mogę się klepać.
Tylko powiem ci, oni mają ciernie. Ale denerwuje to podpalenie od nich, serio.
Wow, to jest rzeczywiście straszne. Dobra, chłopaki, nie, widzę, że ktoś się perełką tepnął, to jest Abera.
Tak, ja tutaj, ja tu jestem.
Ziomek, ziomek, ja już nie mogę się klepać, zobacz na moją zbrojkę. Pyk, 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 zobacz, wyrzuciłem ci moją zbrojkę, katastrofa
No to gościu, czas ją naprawić, nie?
A gdzie wy jesteście?
jakaś.
No nie, to hełm ma 5 użyć, to się... <laughs> Dobra, chodź, może nam się uda coś z tego zrobić.
Ej, Bobo, bo my się wycofujemy do bazy Funfla, jakby co.
Co? <laughs> A ja tu walczę!
No się wycofaliśmy.
Dobra, to ja ci spróbuję faktycznie na razie naprawić ten hełm.
Ja cię, ale głupio jest mi za ten totem. Miałem połowę serduszka i co prawda się paliłem, ale miałem potkę na odporność na ogień. I wiecie, co mi zabrało połowę serduszka? Wiecie? Ja wam powiem. Perełka mi zabrała pół serduszka.
Ej, nie wiem czemu, ale ten hełm się nie naprawia.
Wy jesteście w bazie Funfla?
Nie, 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 tu jesteśmy przy villagerze, chill.
Dobra, masz tutaj te rzeczy, zaraz się tym wszystkim zajmiemy.
A.
Czekaj, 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 czekaj.
Okej, okej, okej. Generalnie to tarcze też powinienem korzystać. Nie no, teraz to zdecydowanie. Dobra, dobra, dziękuję bardzo za refhile, dziękuję bardzo za strzały.
Proszę.
Zbrojka musi do mnie wrócić.
<laughs> Chłopaki, patrzcie, co mam.
No i mordy. Co masz, byczku?
<laughs> Cinę!
Ej, ja też mam dużo...
O, dobrze, ja też mam sporo,
Ej,
<laughs>
no.
ponad 300 taki mam trzciny, więc dobrze, że im to zabraliśmy.
Nie! Nie wychodź.
Chcesz trzcinę?
Ty, Maciuszek, a jak ja raz tam przyszedłem i mieli pełne podwójne trzy skrzynki i im rozwaliłem siekierką i spaliłem, bo już nie mogłem więcej wziąć.
Co, baba? No. Dobrze, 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 Bobuś, widzisz, jesteśmy właśnie, my się tutaj razem trzymamy.
<laughs> Tak!
Dobrze, że chłopaki zostali dojechani.
A jak?
Mordy, wydaje mi się, że teraz po prostu przyszedł czas na regenerację, na odpoczynek, bo mieliśmy dwie bitwy w bardzo krótkim odstępie czasu. Jak widzicie, no nie skończyło się to dla nas najlepiej. Moja zbrojka jest na absolutnie wykończeniu, do tego totem nieśmiertelności straciłem, więc z jednej strony przypał, bo stracony totem, z drugiej strony tak naprawdę po to on jest, żeby ratować żyćko, więc nie wiem, co do końca o tym myśleć. W każdym razie ja się bardzo cieszę, że wojna się rozpoczęła. Pierwsza bitwa, która była na kanale Abry, oczywiście była przez nas wygrana. Teraz jednak, kurczę bele, ale przypisałbym wygraną gangowi USA, więc w moim osobistym rankingu mamy 1-1, ale spokojnie, mordy, wiadomo, że my to wygramy. Mamy dużo trzciny, więc będzie można handlować z tymi villagerami, wiemy, jak się robi potki, mamy dużo potek, naprawimy tylko zbrojkę i będzie można lecieć. Także mordy, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, bo codziennie są odcinki, a w końcu jest długo wyczekiwana wojna, więc nie możecie nic przegapić, a do tego subskrybując ten kanał pokazujecie, po której stronie jesteście. A wiadomo, że dobra drużyna na tym serwerze jest tylko jedna i jest to Polish Power Team, czyli Gang Ameryki. Jeżeli się z tym zgadzacie, to oczywiście subik zostawiony, wpadajcie też do opisu, bo tam jest, słuchajcie, mój TikTok i Instagram, na którym też są przygotowania do wojny z gangiem USA, więc jeżeli, słuchajcie, jesteście takimi pełnoprawnymi członkami i członkiniami gangu Polski, to koniecznie musicie tam wbić, wszystko macie w opisie, więc dzięki, do następnego, yo!